Cześć, dzisiaj krótko. Pytacie często, jak to jest z hodowlą kóz, z chowem i co trzeba zrobić, żeby mieć kozy. E, tak naprawdę polecam zająć się tym od takiej trochę strony literatury, poczytać trochę książek, poczytać o chowie i hodowli kóz, znaleźć sobie mentora, który podpowie co i jak, dlatego że naprawdę taka pomoc ułatwia. Później mamy też pomoc na telefon albo kogoś blisko w razie jakichkolwiek problemów, ponieważ no, występują <laughs> takie, które są często nieprzewidziane. E, kozy. E, najlepiej, żeby były co najmniej dwie, dlatego że to są zwierzęta stadne i one samotne nie lubią być. Będzie im bardzo, bardzo smutno. E, trzeba pomyśleć o tym też, że taka koza potrafi troszeczkę zjeść. Siano, słoma, pasza, w tym sensie, że jakieś zboże, owoce, warzywa, zielonka, wypas. Dobrze jest mieć kawałek pola, łąki, byle nie było tam drzewek, bo jeżeli są drzewka, to macie gwarantowane, że koza po prostu to wszystko zje. A szczególnie obie korę zje młode listki, młode pędy i już jest po drzewku. Kozy często są właśnie używane dzięki takim swoim umiejętnościom do karczowania trudnych, dostęp, trudno dostępnych miejsc. Koza to nie jest kosiarka, więc wam nie skosi równo trawy tak jak owca czy koń. E, więc nie nastawiajcie się na to, że będziecie mieli darmową kosiarkę. I jeżeli chcecie mieć mleko, sery, no to musicie sobie uświadomić to, że musi pojawić się cap w stadzie i później koza nie zawsze rodzi dziewczynki, są capki, z nimi też coś trzeba zrobić, a rynek w Polsce jest już troszeczkę zapchany capkami, szczególnie miksami, czyli takimi bezrasowcami. Jeżeli chcecie mieć kozy i macie jakieś pytania, wątpliwości, zapraszam. Postaram się pomóc tyle, ile ja umiem od dwa tysiące siedemnastego roku, co się nauczyłam i ciągle się uczę. No, zapraszam. <laughs> No i trzymajcie się serdecznie. Pa!